Cześć. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o wdzięczności. Jeśli od dawna czujesz, że Twoja głowa jest pełna napięcia, a życie pędzi, wdzięczność może być najmocniejszym, a jednocześnie najprostszym narzędziem, które naprawdę wpływa na poprawę funkcjonowania ciała i mózgu. Wdzięczność to nie jest tylko uprzejmość, to umiejętność świadomego zauważania tego, co dobre i przeżywania tego z ciepłem i uznaniem. Badania pokazują jednoznacznie, regularna praktyka wdzięczności podnosi poziom zadowolenia z życia, poprawia relacje, poprawia jakość snu, obniża stres, stany zapalne, a nawet objawy depresji. Co ważne, wdzięczność zmniejsza siłę bolesnych wspomnień. Mózg rzadziej wraca do tego, co trudne i zaczyna częściej wyłapywać to, co wspiera. Kiedy kierujesz swoją uwagę na to, co dobre, przeciwdziałasz naturalnej skłonności mózgu do rozpamiętywania problemów. Z czasem zaczyna zmieniać się percepcja. Nagle więcej widzisz, więcej doceniasz, wchodzisz w dzień z ciekawością zamiast obawy. Ciekawe, co dziś sprawi mi radość. To nie jest magia, to jest neuropsychologia. Mózg zaczyna utrwalać ścieżki związane ze spokojem, z więzią i z optymizmem. Jaki wpływ ma wdzięczność na relacje? Wzmacnia poczucie więzi, bo przypominasz sobie miłe, wspólne momenty albo cechy, które cenisz u ludzi, którzy są wokół ciebie. W rezultacie otrzymujesz mniej konfliktów, więcej zrozumienia, większą odporność psychiczną w trudnych chwilach. Jak się praktykuje wdzięczność? Oczywiście można praktykować ją na różne sposoby. Świadomie okazywać ją innym ludziom. Dzielić się drobnymi sukcesami pod koniec dnia, na przykład z mężem, partnerem czy dziećmi. Pielęgnować wspomnienia pełne ciepła. Szukać drobnych sygnałów radości w ciągu dnia, na przykład zapachu, światła, dźwięku czy ludzkiej twarzy. Albo zatrzymać się w trudnym momencie i poszukać choć jednego punktu wsparcia. Wszystkie te metody działają, ale zdecydowanie polecam na przykład prowadzenie dziennika wdzięczności. Wieczorem, zalecane tuż przed zaśnięciem, wypisujemy trzy pięć rzeczy z ostatnich dwudziestu czterech godzin, za które jesteśmy wdzięczni. Nie chodzi o to, żeby to był długi, perfekcyjny esej. Wystarczy krótko zapisać, co się wydarzyło, co w tym momencie poczułam czy poczułem i dlaczego to było dla mnie dobre. To mogą być bardzo drobne rzeczy albo jakieś duże sprawy. Może to być jakaś rozmowa, która cię rozluźniła, śmiech dziecka, na przykład zapach kawy, krajobraz, czyjaś życzliwość czy uśmiech kogoś w kolejce, twoja wytrwałość, zdrowie i ciało, które działa, czy zwykły moment, który zatrzymał cię z jakiegoś powodu na sekundę. A najważniejsze, nie analizuj i nie dystansuj się. Masz poczuć to, co było dobre. Wystarczy pięć minut dziennie. Im częściej to robisz, tym więcej zauważasz i ma to realny wpływ na jakość twojego życia. Dlatego warto się tego nauczyć.